Cześć widzowie, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale i teraz gramy z takim fajnym chłopem, taki bałwanek, który się nazywa Winne coś tam. O nie, Fortnite, co się dzieje? Okej, dobra. Dzisiaj będziemy próbowali zrobić chociaż jednego wina. On niestety nie ma mikro, ale myślę, że jakoś się dogadamy. Więc dobra, zaczynajmy. To ty zaznaczysz, gdzie lecimy i wtedy wiesz. Wtedy zagramy. Dobra, wczytywanie. Dobra. To możesz już zaznaczyć, gdzie lecimy. Rosnące daje. Okej, bardzo lubię tę miejscówkę, też polecam. Pamiętacie, widzowie, poprzedni odcinek z sejfem? Nieudany, czy tam już nie pamiętam, jaki był poprzedni odcinek. Chyba nieudane szukanie sejfów. <laughs> Ale na szczęście za to była taka normalna gierka. Dobra, kozacko, lecimy. Ja w ogóle nie odkryłem miejscówki, która jest tam. Ja bym chciał to dzisiaj odkryć, bo to mnie tak wkurza. Możecie, widzowie, zostawić łapkę w górę oczywiście. Moja siostra właśnie trochę tutaj zakłóca, ale to chyba wszystko w porządku, dobrze słychać. Dobra, pierwsza broń, vodka, gold. Już zaraz mam max tego golda. Dobra. Tutaj masz jedną jak coś. Trochę pomacuje. Przy okazji, o, pierwotniak. Tutaj Skrzynia. Coś jeszcze chyba leci, bo widzę lotnię. Trochę XD. Dobra, wysadzam to, niech tutaj przyjdą do mnie ludzie. Chcę trochę fragów porobić. A dzisiejszy odcinek będzie się nazywał Robimy fragi z Vinyim. Dobra, chyba ktoś do mnie strzela, a ja nawet tego nie widzę. Dobra, leży. O nie! O nie, no. Jaka zadyma. Chyba nie uda się zrobić wina. O nie, ty masz tylko dwie szare bronie. To słabo. Akurat dostałem miniaturkę od kolegi do następnego odcinka. Odbiorę ją. Na chwilę cię, czy jakby nie będzie ten. Albo dobra, zrobię to poza odcinkiem. Bo możecie moją pocztę zauważyć, a no wiecie, ja tego bym nie chciał. Chyba jeszcze zdążysz po moją kartę. Dasz radę, Winnie. Masz 150, najlepsza broń. Weźmiesz jakąś broń dla mnie moją? Dobra, to może być. Zabrali mi M-kę, bo jeszcze M-kę miałem. Dobra, dawaj. Po cichutku. Mogę jeszcze potkę? Zamiast czegoś? Dobra, to potem wezmę. O nie, uważaj! Nie! Ajajaj. No dobra, w gotowości. No to było takie beznadziejne, dobra. Do 3 razy sztuka się mówi. Teraz musi być jakaś udana runda. Ale laser, o kurczę.
Dobra. Możesz jeszcze raz. A, dobra, już zaznaczyłeś XD. Dobra, powoli będziemy skakać. Hop, ja już wyskoczyłem, ty też widziałem. To szybko musimy wrócić do punktu zerowego. Dobra, oby nikt tutaj nie przyleciał za nami. Ale to chyba nikt nie przeleci, bo to jest taka nienazwana miejscówka. To mało kto tutaj przyleci. Ale chyba ktoś leci. Nie wiem, oby nie. Ja rezerwuję tego chesta, okej? Ty możesz tamtego. Czekaj. Tam jest. O nie! No dobra, muszę chyba to zniszczyć. Nie chyba, na pewno. Dobra. MK, fajnie. O, tutaj się zarabia częściami mechanicznymi. Mam już 3. W ogóle no, rzadko tutaj jestem. O! Mam tego pierwotniaka. Tak, to nie jest takie auto do opon. To jest rozwalone niestety. W sensie nie rozwalone, tylko że z kołem tutaj. Dobra. Wyskocz w powietrze pojazdem. Może ulepszę u niego broń. Nie wiem, idę po to. O, jest cześć. Czekaj, ja sobie robię stazę. Tylko potrzebuję chyba już innych składników. Dobra, opon chyba nie potrzebuję.
Nie, to się chyba nie opłaca. Albo dobra. Niech będzie. Może jeszcze raz ulepszę? Nie, już mnie... Nie wiem, no, chyba zdobędę coś spaza i tak lepszego. Potrzebuję... Ile potrzebuję? Nie, jak się tworzyło spaza? Takie XD. Jest coś w recepturze? Czekaj, chyba to się łączyło z tym. Jak dobrze myślę. Nie. Ej, Winnie, masz tutaj. Możesz przyjść. Ło! Masz spaza. Jezu, jak ty mi dasz tego spaza, to ja tak ci dziękuję. A gdzie ten spazing to? A tutaj. Boże, dziękuję. Czekaj, masz to. Masz to. Tutaj się skrzyneczka kryje. Ach, dobra. Ej, a dasz mi ammo do pompy? Bo mam tylko 5. O, dzięki. Dzięki. O! Dobra, na szczęście tutaj są opony. Przesuniesz się? Bo gdzieś... O, tutaj jest chyba skrzynka. Tak, mam na wizualizacji. Dobra, chodź, jedziemy. Czekaj, no to ty prowadź, dobra?
Dobra, jedziemy. Ale muza.
Nobody else in the room. That's just how I do. Leave me alone. Leave me alone.
Dobra. Na razie spokojnie. A jesteśmy przy imprezie. Ma być jakoś bardziej tak agresywniej. Tutaj nic. Dobrze, agresywnie. Mogę wyrzucić nasz pojazd w powietrze. Takie turbo doładowanie. Lecimy! O, o! Drzewo. Czekaj. Jakoś tutaj będzie idealne miejsce. Tutaj chyba będzie jakoś tutaj. O, do boomera. Będzie tak jakoś środek strefy, albo się inaczej ułoży. Wyłączysz radio? To głośno słychać. O, dzięki. Mogą być prawa autorskie, o nie. Dostali. Taki mały laser. Czekaj. Dobra, pewnie im się rozwali. Czekaj, tylko wezmę potkę. Mogę tutaj była kapusta. O, mięso jest. To sobie uleczę kilka HP. Czekaj, możemy obczaić trochę tą miejscówkę. Są takie rzeczy nieotworzone, typu skrzynki. To jest pas. Czekaj, chodźmy do NPC-ta. Coś nam da.
Zniszcz drzewa. Dobra, nie wiem. Ja sobie zniszczę drzewa. To mi nic nie szkodzi, a przy okazji pomatsuję. I zrobię zadanie za golda. 10 drzew, no okej. Ała, ała. Czy nie dostałem, ale leży. Czekaj, ja te drzewa zrobię. Chcę mieć matsy. 200 drewna. Okej. Dobra, jak na razie gładko idzie. 100 golda. Co tam zaznaczyłeś? A, no spaza. Ja mam spaza tego fioletowego, co mi ktoś. Jeszcze tam. Tego możesz sobie wziąć. 7, 8. Jeszcze 3. 3 drzewka. Hop, 8. 9. I 10. Dobra, mam 120 sztabek. Nie no, dzięki, ja już mam dobry lód. Czekaj, idę do ciebie. Brakuje tylko dużego kewa. Coś tutaj chyba jest, ostrożnie. No bo tak po prostu się wypalą. W ogóle. Czekaj, wezmę tutaj golda. To jest 8. O, dobra, mam 5000 golda, to fajnie. Wyczuszki. Szukam TNT. O, o. Czekaj, rzucam tam beczułkę, uważaj! Czekaj, trochę się zamaskował. Za kamień. A, wykrętnica.
A, dobra, jest drugi, niestety. Maloła, maloła. Szybko, chodź, chodź, dobij go, maloła. Nie, błagam, nie bierz mi spaza. Nie wziął mi spaza. Jakby mało jeszcze było. Dobra, masz ten fajny łuk, może dasz radę. Skamp, kucnij, bo mogą mieć wizualizację. Kucnij najlepiej w rogu. Dobra. Bo widzieć twoje ruchy. Tego razu trochę obiłem. O nie, ulepszę coś. To zły ten, to zły znak. Tutaj będzie jakoś... Ło, nieźle. Skąd? Ej, przecież... No nie. Dobra, no to wróćmy do lobby. To chyba, nie wiem, koniec odcinka, bo dość długi jest już chyba ten odcinek. Więc widzowie, widzimy się jeszcze dzisiaj na odcinku. Dzisiaj bardzo dużo odcinków jest, bardzo dużo. To nie wiem, to żegnam. Pa, pa!